Krzysztof, gratuluję zwycięstwa. Spotkanie można nazwać dwiema różnymi połowami. Pierwsza połowa to połowa tak naprawdę na remis, w drugim zdecydowany, kolokwialnie mówiąc, odjazd w waszym wykonaniu.
Dziękuję bardzo za zwycięstwo. No tak, pierwsza połowa troszkę jakbyśmy jeszcze chyba nie wysiedli z autokaru. Bardzo ospani, obrona nie funkcjonowała tak, funkcjonowała już w drugiej połowie i w końcówce pierwszej połowy. Dlatego się strasznie męczyliśmy w tej pierwszej połowie. Fajnie, że w drugiej połowie odskoczyliśmy. O to nam chodziło, żeby to ze spokojem budować przewagę. Wtedy wiadomo, mecz się staje już łatwiejszy, wszystko lepiej to wychodzi, bo już nie ma takiej nerwówki. Ale spodziewaliśmy się, że to będzie ciężko i gratulacje tu dla gospodarza za postawę, za walkę, bo naprawdę fajnie grali.
Na stanowisku komentatorskim zastanawialiśmy się z Robertem Nogą, co zmieniliście, bo przegrywaliście już 4 bramkami, skończyło się 7 w przód, amplituda 11 bramek.
Co zmieniliśmy? Tak naprawdę nic, po prostu ta obrona zaczęła funkcjonować tak, jak powinna od początku. Bardzo fajnie Skrzynia się włączył do bramki, bo odbił naprawdę sporo tych piłek, setek z drugiej linii. To też dało nam jakiegoś kopa. Myślę, że troszkę ta obrona 5-1 troszkę ich tam gdzieś wybiła z rytmu, może nie graliśmy jej bardzo długo, ale gdzieś tam kilka piłek z tego wzięliśmy.